Ile wziąłeś?
Nie, jak Knypu cały czas tak gada?
Nie.
To wkurwia.
Knypu jest fajny.
Wiem, ale to wkurwia, jak taki piskliwy głos tak cały czas gada.
To nie jest piskliwy głos.
Nie kłam.
Patrz, ile ja Teamosowi skill jeba. O kurwa.
Jakbyś trafił, to byś zajebał.
Sivir ma taki damage.
Szczególnie jak się idzie pod AP.
Patrz. Gdzieś?
Nic mu prawie nie zabraliśmy.
No bo on miał tą pasywkę.
Barierę.
Raczej na barierę miał.
A on idzie pod armor, więc.
Gzy damage. Mam. Patrz. Patrz, przej. Kurwa. O, z jednej jebnąłem. Czekaj, patrz. Patrz, jaki damage.
Mogłem tam w ogóle wbić.
Ja pierdolę.
No kurwa! Ulta używam!
Kurwa.
Ciekawe, ile on miał HP.
No nie wiem, na hita bym gościu miał.
Dzięki panowie za killa. Mówi Piotr Malanowski, dałem wam ulta, a wy to spierdoliliście.
A on sfreszował i zultował.
A no to sorry, zwracam honor. Co mam teraz kupić? Ostrze? Coś nakryta?
Teraz ciśniemy.
Ej. Co mam teraz kupić na nią? Czarny? Tasak? Ej.
Kurwa!
Ej, co mam kupić teraz?
Static. Dobrze.
Pomniejszy chuj nie wrócił.
A dobra, patrz, że ja mu pół HP zabrałem, bo go strollowałem też.
No ja też musiałem HP.
Ej, dobra, to ja muszę zapamiętać. Dobra, najpierw kupuję krwiopijc, potem kostnika, potem ostrze,
Nie tylko ty, kurwa, umiesz.
Tak, Infinity teraz mów.
Chyba myślę, że ją zjebę.
Infinity i hydrę. Nie hydrę, ja pierdolę hydrę.
Gdyby Morgana stąd poszła, to bym ją Aszkę bym zrąbał.
No to Morgana jest
Ty,
To jest najlepsze.
dobra. Ej, pulnij mi, pulnij mi.
Aszkę ja...
Ja mam 5-0, próbuję, żeby jeszcze nie zginąć ani razu.
Patrz, jaki ja pierdolę damage z Q.
Ale jak będzie mało HP, to jest. No, patrzę.
Patrz.
Ej, no, przeciągamy ten mecz,
I...
Zabrałeś jej około 400.
okej?
Patrzyłem się.
Przeciągamy czy nie?
Gram, żeby było fajnie.
No! Myślałem, że jeśli sksuję.
Bym sobie zrobił drugiego. Chujowo grać na takiej kamerce, bo nie widać, ile kto ma HP. Nie wiadomo, czy się wbije, czy nie.
Ja tam idę komuś zabrać killa.
Brawo.
To jest kwadra, tak mówiąc.
No, chciał iść na blue.
Nie, triple kill albo kwadra.
Ta moja kwadra jest.
Teraz! Piste.
Jeden kill.
Patrz!
Dwa kile! Trzy kile!
Kwadra KS!
GGWP!
G, G, Z, K.